Kiedy myślimy o miejscu do życia, miejscu, gdzie można spokojnie budować rodzinę, rozwijać pasję, pracować i prowadzić biznes, często wyobrażamy sobie wielkie miasta, intensywny ruch, nieustanny pośpiech. A co jeśli pokażemy Wam miejsce, które łączy komfort dużego miasta z bliskością natury, spokojem i wysoką jakością życia? Oto Suwałki i cała piękna Suwalszczyzna. Suwałki znalazły się w ogólnopolskim rankingu jakości życia wśród miast na prawach powiatu na trzecim miejscu. W szerszym ujęciu wszystkich miast i gmin miasto uplasowało się na ósmej pozycji pośród całego kraju. Co to znaczy w praktyce? To miejsce, w którym dostęp do usług jest dobry, transport publiczny funkcjonuje sprawnie, służby ratunkowe działają szybko, a warunki ekonomiczne są korzystne. To również miasto, które statystycznie uznane zostało za jedno z najbezpieczniejszych w kraju. I to nie tylko dane. To codzienność tysięcy mieszkańców, którzy tu mieszkają, pracują, odpoczywają. Suwałki to miasto, które swoje przygraniczne położenie wykorzystuje w biznesie, gospodarce, ale też w kulturze i rozrywce. Rzeczywistością jest miasto, które może pochwalić się świetnymi wynikami edukacyjnymi, dobrą dostępnością placówek i usług codziennych. Rzeczywistością jest region, w którym natura sprzyja odpoczynkowi i zdrowemu trybowi życia i gdzie normalnie znaczy naprawdę, spokojnie, bezpiecznie, w komfortowych warunkach. Czy to znaczy, że życie tutaj to sielanka? Nie, to po prostu dobry balans. Balans między pracą a relaksem, między miejscem do działania a miejscem do życia. Jeśli prowadzisz biznes, Suwałki oferują atmosferę, w której lokalne społeczności są bliskie, dostępność rynku jest realna, a koszty życia często korzystniejsze niż w dużych metropoliach. Jeśli chcesz rozwijać pasję, tu znajdziesz przestrzeń i zachętę. Koncerty plenerowe, festiwale, imprezy społeczne, sporty na świeżym powietrzu. Jeśli chcesz po prostu żyć w mieście, które jest bezpieczne, przyjazne, z dobrą infrastrukturą, to właśnie tutaj. W czasach, gdy wiele osób ocenia miejsca przez pryzmat nagłówków, reklam i mitów, warto przyjrzeć się faktom. A fakt jest taki. Suwałki zajęły miejsca w czołówce rankingów jakości życia, co oznacza, że tu warunki do życia są naprawdę bardzo dobre. Suwałki, tu się żyje normalnie.